W VIII wieku Homer spisuje Iliadę, czyli opowieść, która spaja Grecję, jest takim początkiem budowania tożsamości greckiej i w tymże VIII wieku na mapie dziejów pojawia się również miasto-państwo Rzym. Rzymianie chcieli jakoś związać się z tą wielką kulturą grecką, której będą następcami. Tak więc zgodnie z rzymską tradycją za założycieli Rzymu uznano dalekich potomków uczestnika wojny trojańskiej, a nazywał się on Eneasz. Oczywiście jest to legenda. Inna legenda mówi o wilczycy, która wykarmiła Romulusa i Remusa. Romulus zabił Remusa i został pierwszym królem Rzymu. Możemy tutaj odwoływać się do biblijnego Kaina i Abla później. Już na samym początku widać duże podobieństwo do demokratycznych Aten w powstałej strukturze miasta państwa rzymskiego. Rzymem rządził na początku król, rządzili królowie, ale byli wspierani przez senat, złożony z zamożnych rodzin. Tradycja mówi o 7 królach. W czasie królestwa osuszono dolinę między Palatynem a Kapitolem i tam powstał główny plac miasta, Forum Romanum. Tak jak w Atenach mieliśmy Agorę, miejsce spotkań, tutaj mamy Forum Romanum. Rozpoczęto też na wzgórzu Kapitol budowę świątyni. W Atenach takim wzgórzem świątynnym był Akropol. Królestwo upadło wraz z wygnaniem ostatniego rzymskiego króla Tarkwiniusza Pysznego w 509-508 roku przed naszą erą. I tutaj ta data wyznacza nam koniec królestwa i początek republiki od res publica, czyli rzecz publiczna. Rzymianie zafascynowani grecką, ateńską właściwie demokracją podążają w tym samym kierunku. Tak jak w Atenach i tutaj w Rzymie wypowiadają się w sprawach publicznych dorośli mężczyźni, a władzę wykonawczą sprawuje dwóch konsulów. Oni są wybierani co roku, więc też nie ma możliwości, aby oni stali się uzurpatorami, a jeżeli już, to dyktatora powoływano na czas wojny. I to tylko na 6 miesięcy. Tak grecki historyk Polibiusz pisał o konsulach. Otóż konsulowie, póki z legionami nie wyruszą w pole i póki bawią w Rzymie, decydują o wszystkich sprawach publicznych, bo wszyscy inni urzędnicy, z wyjątkiem trybunów ludowych, są im podwładni i słuchają ich, a do Senatu oni wprowadzają poselstwa. Oprócz tego oni przedkładają do obrad pilne sprawy. W ich też ręku spoczywa całe wykonanie uchwał. Ale to nie była wcale taka demokracja doskonała. Plebejusze musieli pracować dla patrycjuszy. Do patrycjuszy należała większość ziem w Rzymie.
To oni decydowali o losach republiki, natomiast plebejusze byli na straconej pozycji. No i w końcu musiało dojść do kryzysu politycznego. Do buntu doszło w 494 roku przed naszą erą, kiedy to plebejusze się zbuntowali, wynieśli, mówiąc kolokwialnie, z Rzymu na pobliskie wzgórze Awentyn i ogłosili, że zakładają swoje państwo. No więc patrycjusze, przerażeni tą wizją, musieli pójść na ustępstwa i powołano specjalnego urzędnika, trybuna ludowego, który miał chronić od tej pory plebejuszy. I takie pojęcie trybun ludowy istnieje dzisiaj w naszym języku politycznym. Polityk czy przedstawiciel partii, która upomina się o sprawy najbiedniejszych, nazywany jest trybunem ludowym. W praktyce w Rzymie trybun ludowy miał prawo weta, więc mógł zawieszać postępowanie konsulów, czy decyzję konsulów, wykonywanie postanowień konsula. Kilka lat później, w 449 roku, ogłoszono prawo 12 tablic. I to też miał być ukłon w stronę plebejusza, by prawa ich były przestrzegane. I tutaj też znajdujemy podobieństwo z historią Aten. Solon w 594 roku. On wtedy przyjął takie prawo, które zrzucało długi z tych, którzy dzierżawili ziemię. No, po to, żeby bogaci Ateńczycy nie mieli niewolników, żeby ci, którzy pracują dla bogatych Ateńczyków, nie stawali się niewolnikami. I tutaj bardzo podobnie w 449 roku prawo 12 tablic zapewniało bezpieczeństwo plebejuszom. Okres Republiki Rzymskiej to liczne podboje. Rzymianom bardzo zależało na opanowaniu Sycylii. Kiedy spojrzymy na mapę, to widzimy wielką wyspę na południu, prawie że pod tym butem, wielką wyspę Sycylię, która należała do Kartaginy. Kartagina to nic innego jak Fenicjanie, państwo fenickie, Fenicjan. To państwo prężnie się rozwijało, budowało sieć wymiany gospodarczej z całym basenem Morza Śródziemnego. Kartagina kontrolowała Sycylię, więc Rzymianie chcieli zdobyć Sycylię. Wojna o Sycylię trwała 24 lata, wygrał ją Rzym, ale Kartagina się nie poddała. Wielkim bohaterem II wojny punickiej był wódz Hannibal, który wiedział, że Rzymianie dysponują przewagą na morzu, dlatego postanowił uderzyć na Rzym drogą lądową. Ta przeprawa Hannibala skończyła się tragedią, śmiercią wielu wojowników. 60 tysięcy żołnierzy szło z Hiszpanii przez Galię, Ale połowa tych żołnierzy, 30 tysięcy, zginęło. Niemniej, kiedy Hannibal zapukał do bram miasta, do bram Rzymu, no wywołał panikę. Tak więc Rzymianie znaleźli się w trudnym położeniu i do historii przeszło hasło Hannibal ante portas, czyli po łacinie Hannibal u bram. Do decydującej bitwy doszło w 202 roku przed naszą erą pod Zamą. No i właściwie Kartagina utraciła wszystkie posiadłości poza Afryką. No i tym aktem ostatecznym było zdobycie samego miasta Kartagina, co nastąpiło w czasie trzeciej wojny punickiej. Po pokonaniu Kartaginy Rzym się wcale nie zatrzymuje, postanawia ugruntować swoje panowanie w zachodniej części Morza Śródziemnego. Rzym uderza w Macedonię, która podczas II wojny punickiej poparła Hannibala. W 30 roku przed naszą erą w ręce Rzymian wpada Egipt. I imperium rozrasta się to tak wielkich rozmiarów, że trudno, aby było republiką. Trudno jest zarządzać takim wielkim państwem demokratycznie i dlatego rodzi się imperium, rodzi się cesarstwo, o którym opowiem w następnym odcinku.